Zrób mi rysę na tym aucie, to ja cię też przerysuję. Piękny ma klakson, nie? Zarysujcie go, to zobaczycie obydwaj, kurwa. I młody, i starszy, kurwa.
No pociągnij se pod maską, to zobaczysz klaksonu.
Spany, kurwa. Nie gazuj! Szkoda paliwa. Nie no, auto jak nowe. To ma 24 tysiące przebiegu. I tyle lat. Piękny jest. Piękny jest. 29 tysięcy, przepraszam. 29,5 tysiąca to ma przejechane. Jak nówka sztuka. Szok. Już mi ktoś tutaj gumy poprzekładał. O. Coś pięknego. Coś pięknego po prostu. Niesamowity jesteś. <laughs> Popatrz.
Weź tą antenę pociąg. Raz jeszcze? Antenę.
Tak go masz od dołu. Możecie mi wierzyć, ale nie. Ale jak tu się kurwa nie wkurwić? Popatrzcie się na to. Popatrzcie się na to. Przecież kurwa zajebać to jest mało. Tak się kończy kozaczenie kurwa zabytkami. Ej, powiedzcie mi, jak tu kurwa nie palić albo nie pić? No zajebać to jest mało. Zajebać to jest mało, kurwa. Andrzeju, nie denerwuj się, nie?
Spokojnie, to się wyklepie.
Weźmiemy szpreja, wymalujemy.
A weźmiemy z mojego.
Tak jest. Takiego błotnika już kurwa nie dostanę. Ani lampy, ani maski.
Ani kurwa grilla.
Zajebać to jest mało. Zajebać to jest mało, kurwa. Chuj, wyremontujemy.
No, tak myślałem, za mało. Jego pierdolony potencjał się nie zmieści. No oczywiście, że brakuje, ale wierz mi, szczylu, który nie umiesz hamować bez ABS-u, że łysy ci pokaże, że jak popieści, to się zmieści. Nie umiesz podnieść mostu, to obniż rzekę. Stara zasada, smarku jeden. Pokazuję i objaśniam. To jest o tym i tylko o tym, moi mili. Potencjał, kurwa, potencjał. Pierdolony. Jebać to.